Dzień dobry, niedziela 7 lipca, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 30 czerwca. Na stadionie Czarni Rozprza odbyły się gminne zawody sportowo-pożarnicze. W zawodach wzięło udział 11 drużyn, w tym 3 kobiece. Drużyny rywalizowały w dwóch konkurencjach, sztafecie 7x50 metrów oraz ćwiczeniach bojowych. Poniedziałek 1 lipca. Trzy samochody zderzyły się na skrzyżowaniu Wojska Polskiego i Strączyńskiego w Piotrkowie Trybunalskim. Wypadek wyglądał groźnie, ale na szczęście obyło się bez ofiar. Wtorek 2 lipca. Wczesnym popołudniem w Jarostach doszło do pożaru auta osobowego. Trzy zastępy Straży Pożarnej brały udział w akcji gaśniczej. Pożar powstał w komorze silnika w zaparkowanym w garażu samochodzie. Prawdopodobnie mogło dojść do zwarcia instalacji elektrycznej. Jednak dokładną przyczynę wskażą biegli. Strażacy po przybyciu zastali auto już poza garażem. Ranna została jedna osoba, która wyprowadziła auto przed garaż. Czwartek, 4 lipca. Po godzinie 5 nad ranem w Piotrkowie Trybunalskim doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Jedna osoba poniosła śmierć na miejscu, a jeden z kierowców wymagał hospitalizacji. Zdarzenie miało miejsce na wysokości skrzyżowania drogi krajowej 91 z ulicami Moryca i Mazowieckiej. Piątek, 5 lipca. W Mediatece 800-lecia w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się uroczyste otwarcie wystawy fotograficznej Józefa Jakubczyka pod tytułem Moja wyjątkowa ziemia piotrkowska. Wystawę można oglądać do 10 sierpnia. Wczoraj i dziś na terenie Aeroklubu Ziemi Piotrkowskiej odbywa się Flyfest 2024. W trakcie pikniku można oglądać pokazy lotnicze czy też przelecieć się śmigłowcem nad Piotrkowem. Organizatorzy ponadto przygotowali również wiele innych atrakcji. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już niebawem. Do zobaczenia.